Siemanko wszystkim, z tej strony David, a to jest taki szybki filmik, bo dodali kolejny nowy promocode. Wczoraj w ogóle była niezła akcja, bo jeżeli ktoś, że tak powiem, siedział dosyć późno, nie pamiętam, której to było, gdzieś około czwartej? Coś koło tego, gdzieś około czwartej w nocy czasu polskiego, czy tam czwartej rano czasu polskiego, to dali jeden promocode, mianowicie ten, on tam się chyba nazywał Genshin 1111, z tego co pamiętam. I dało właśnie 60 primogemów i 10 tysięcy mory. Po czym go ściągnęli po 2 godzinach bodajże. I dzisiaj dostaliśmy nowy promocode, mianowicie Genshin Gift. Będzie w opisie oczywiście. Jak on się ten, jak dokładnie się go pisze. Wraz z linkiem, gdzie można oczywiście go odebrać. No dostaliśmy trochę mniej, bo 50 primogemów i 3 fioletowe kartki. Co prawda dla mnie akurat fioletowe kartki się bardziej przydadzą niż mora, bo aktualnie zbieram, <laughs> żeby podlewelować kilka postaci. Więc to akurat całkiem spoko. Dlatego właśnie trochę rip dla postaci, dla osób, które właśnie nie siedziały dosyć późno i właśnie przeoczyły te 60 primogemów. No trudno, ale dzisiaj, no mówię, dostaliśmy nowy kod, mam nadzieję, że go nie ściągną jakoś za kurde 2 godziny znowu, że będzie dalej aktywny, więc macie Genshin Gift. Mówię, w opisie jest cały czas będzie podany, wraz z linkiem do gdzie odebrać ten kodzik, więc mam nadzieję, że sobie go odbierzecie, będzie użyteczne te 50 primogemów tam w przyszłości na jakiś singielek i akurat on da wam, kurde, pięciogwiazdkową postać i przyjdziecie potem do filmiku i powiecie: Dawid, to dzięki tym 50 primogemom właśnie dostałem, kurde, pięciogwiazdkową postać, dziękuję. Proszę cię bardzo. <laughs> Więc błogosławię cię moim, kurde, szczęściem pięciogwiazdkowej postaci. Proszę bardzo, jako free to play, kurde, błogosławię cię tym. Więc no, takie szybkie info, żeby tutaj nie przeciągać. Genshin Gift jeszcze raz i do usłyszenia w następnym filmiku. Mam nadzieję, że mówię, że ten kod nie zniknie po 2 godzinach, więc no. Więc trzymajcie się jeszcze raz i do następnego filmiku. Cześć!